Było tragicznie, dramatycznie. Będzie nam bardzo miło, jeżeli będziecie nas subskrybować. Przez pięćdziesiąt lat podróżowałam. U mnie w życiu się różnie układało i było smutno, i było wesoło, i było tragicznie, i dramatycznie. A życie jest piękne. To trzeba brać życie, czerpać z tego, co mamy. Wróciłam do Polski najpierw w dwa tysiące czternastym. Mieszkałam trzy miesiące w schronisku, bo nie miałam się gdzie podziać i miałam pieniążków. Więc w tym schronisku na stawki miałam całodzienne utrzymanie i mieszkałam w dwudziestoosobowym pokoju. Spałam na takim piętrowym łóżku. Ja, ja spałam na górze. No i właśnie tam co czwartek musiałam smażyć czterysta naleśników. Już później przez dłuższy czas nie mogłam patrzeć na naleśniki. To był listopad, więc musiałam też grabić liście. Te liście ciągle opadały i kierowniczka ciągle mówi, jak ty, jak ty te liście grabisz, bo ciągle są te liście. No i też raz w tygodniu musiałam myć ubikację. I miałam satysfakcję, dlatego że jak ja myłam tę ubikację, to kierownictwo prosiło wszystkie mieszkanki. Pokazywało im, że tak powinny być wymyte, bo ja, bo ja takim druciakiem im się garnki szoruje, to te kafelki musiałam szorować, bo były takie zapuszczone. Także jak ja sprzątałam, to naprawdę błyszczały. Nauczyłam się, jak się, jak się myje ubikację. No fajnie, także zadowolone były panie. Chyba nie zanudziłam was moimi cudownymi przeżyciami. Jak będziecie mieli wolną chwilkę, to komentujcie.